Na zawrotne prędkości, spektakularne kraksy i efektowne takedowny znane posiadaczom konsol, pecetowcy musieli czekać strasznie długo. Od momentu premiery pierwszego Burnouta na PlayStation 2, Xboxa i GameCube niedługo minie równe 8 lat. Najnowsza odsłona serii doczekała się na szczęście portu na komputery osobiste. Konwersja nastąpiła wprawdzie dopiero rok po ukazaniu się Burnouta Paradise w wersjach na PS3 i Xbox 360, ale nie oszukujmy się, cierpliwość naprawdę się opłaciła. Pełna nazwa pecetowej edycji gry studia Criterion brzmi Burnout Paradise The Ultimate Box. Spowodowane jest to faktem, iż dostaliśmy nie tylko podstawową wersję produkcji, ale także wszystkie dodatki, jakie do tej pory zostały udostępnione posiadaczom konsol. Pecetowy Burnout na starcie posiada pełen pakiet bajerów, czyli dodatkowe tryby zabawy wieloosobowej, cykl dnia i nocy, a także najciekawszy do tej pory dodatek, wprowadzający do Paradise City motocykle. Criterion bynajmniej nie zamierza na tym poprzestać. W Burnout Store można uzyskać komplet informacji na temat dodatków, zarówno tych, które już posiadamy, jak i takich, które producent dopiero zamierza wydać w przyszłości. W pierwszych chwilach po odpaleniu gry oszałamiające wrażenie robi przede wszystkim oprawa graficzna. Burnout Paradise w wersji na PC prezentuje się jeszcze lepiej niż konsolowe odpowiedniki, które swoją drogą zaliczają się do czołówki najpiękniejszych racerów. Mamy tutaj wysokiej jakości tekstury, dopracowane modele samochodów, całkiem nieźle prezentujące się otoczenie i przede wszystkim efekty specjalne. Esencją serii Burnout są wypadki, którym towarzyszą wgniatające w glebę fajerwerki graficzne. Wszystko świetnie widać na filmiku. Auto w zwolnionym tempie uderza w przeszkodę, po czym blacha wygina się we wszystkie strony, szyby zostają stłuczone, koła odjeżdżają na boki, a połowa części wysypuje się na zewnątrz pojazdu. Coś naprawdę pięknego. Autorom udało się również świetnie oddać wrażenie prędkości, co w przypadku tej ścigałki jest rzeczą bardzo ważną. Kolejny plus to świetna optymalizacja. Po totalnych klapach, jakimi okazały się być pod kątem technicznym konwersje GTA 4 i Saints Row 2, mieliśmy poważne obawy co do tego, czy Burnout Paradise przypadkiem nie udusi naszego kompa na minimalnych ustawieniach graficznych. Rzeczywistość okazała się tym razem nad wyraz hojna. Dzieło Criterion Games to wzór dla wszystkich grup deweloperskich, które biorą się za przenoszenie z konsoli na PC-ta czegokolwiek. Gra na średnim jak na dzisiejsze standardy komputerze śmiga w rozdzielczości 1440 na 900 pikseli i maksymalnych detalach bez żadnych problemów. Przez kilkanaście godzin rozgrywki animacja ani razu nie zaliczyła spadku ilości klatek na sekundę, nie pojawiły się błędy w stylu wyrzucania do Windowsa, tekstury się nie krzaczyły. Ogólnie cud, miód i orzeszki. Jak widać, wystarczy tylko odrobina chęci. Widocznie w Rockstar Volition pracują leniuchy. Paradise City, w całości otwarte od samego początku gry, na swoich 75 km² przestrzeni oferuje naprawdę dużo atrakcji.
Wyścigów jest grubo ponad 100, do tego dochodzi niszczenie billboardów, odblokowywanie 75 wozów czy zabawa w bicie rekordów czasu przejazdu na poszczególnych ulicach miasta. Kiedy się z tym uporamy, czeka nas jeszcze soczysty online. Criterion dobrze przemyślał sposób uruchamiania trybu wieloosobowego. Możemy go włączyć w każdym momencie, a cały proces trwa tylko kilka sekund. Burnout Paradise pozwala ścigać się przez sieć w maksymalnie 8 osób. Dołączający gracze jeżdżą według uznania po mieście, a kiedy mają na to ochotę, mogą ustawić się z resztą na wyścig. Pomaga w tym zaimplementowany system rozmów głosowych. Dobrze, że Criterion o tym pomyślał, bo pisanie na czacie podczas rozgrywki w Burnouta jest raczej zadaniem wykonalnym tylko i wyłącznie dla nadludzi. Ciekawie wykorzystano także kamerki internetowe. Kiedy jakiś gracz zostanie stakedownowany, urządzenie robi mu zdjęcie w momencie niszczenia samochodu, a następnie pokazuje innym użytkownikom. Zastanawiałeś się kiedyś, jaki wyraz twarzy ma osoba, którą właśnie pokonałeś? No to teraz masz okazję się przekonać. Jeśli masz ochotę pobawić się z kumplami przy jednym kompie, również nie ma problemu. Brak tu wprawdzie split screena, ale dzięki dodatkowi Burnout Paradise Party każdy z maksymalnie 8 uczestników startuje po kolei w wyzwaniach. Wygrywa oczywiście osoba z najlepszym wynikiem na koniec sesji. Idealne dopełnienie to zróżnicowany soundtrack. Od Paradise City słynnej kapeli Guns N' Roses, przez energiczne kawałki od chociażby Alice in Chains, aż po muzykę klasyczną. Burnout Paradise potrafi zaskoczyć dźwiękami wydobywającymi się z głośników. Nigdy nie jest to jednak niespodzianka negatywna. W dodatku mamy możliwość ręcznego przełączania piosenek lub nawet wyłączenia ich z listy odtwarzania, więc nikt nie powinien narzekać. Wygodnie rozwiązano również sprawę sterowania. Do gry możemy używać kombinacji mysz plus klawiatura bądź pada, przy czym zmiana kontrolera przebiega bardzo płynnie. Można podłączyć pada w dowolnym momencie, a gra automatycznie dostosuje się do podjętej przez nas akcji. Żadnego wychodzenia do głównego menu czy konfigurowania przycisków. Po prostu plug and play. Warto też wspomnieć, że panowie i panie z Electronic Arts stanęli na wysokości zadania i dostarczyli nam w pełni zlokalizowaną wersję Burnout Paradise The Ultimate Box. Wprawdzie nie było z tym wiele roboty, bo wystarczyło jedynie przetłumaczyć trochę napisów i wyłożyć troszeczkę kasy na garze dla osoby, która podkłada głos radiowego DJ-a. Jakiekolwiek minusy w przypadku Burnouta Paradise The Ultimate Box trudno jest znaleźć. Nie chcąc szukać na siłę, możemy wam tylko i wyłącznie z czystym sercem polecić tę produkcję, bo jest warta każdego grosza, jaki na nią wydacie, a nawet więcej. Absolutny must have dla posiadaczy PC, gwarantujący godziny cudownej zabawy. Należy się mocne 9,4.